Siemanko, siemanko, więc bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj materiał, który miał nigdy nie ujrzeć światła dziennego. W sensie został on zmontowany i zrobiony, ale nie miał pojawić się na kanale. Dlaczego? Dlatego, że jest to ogólnie raid. Nie będę wam nic spoilerował, ale jest to rajdzik. Rajdzik, na którym był bardzo duży dym i zupełnie nie wiedziałem, jak to zmontować. Zmontował to TheElderok, ja to jeszcze przemontowywałem i ogólnie nie dało się zrobić tego lepiej, żeby nie było hardkoru i żeby nie było młynu, ponieważ wymyśliliśmy sobie, że zrajdujemy bazę, bazę, która jest na online i zrajdujemy ją od dołu i wybudujemy wypadówkę, wiedząc, że będzie bardzo duży młyn i będzie bardzo dużo P V P i chłopy będą miały czas na obronę, bo chcieliśmy się dobrze pobawić. To był główny zamysł tego rajdu, a przy okazji też trochę profit, dlatego że chłopy u siebie w bazie miały sz-, pomiędzy sześćdziesiąt a osiemdziesiąt diesla, a my za to mieliśmy przejętą kopalnię siarki, więc w sumie całkiem profito-, profitowo z samego startu. No tylko tyle, że nie chcieliśmy robić normalnego, szybkiego rajdu, czyli typowego top-downu, czyli lądujesz na dachu, walisz wszystko od góry w dół do zera, chłopy nie mają możliwości obrony, tylko chcieliśmy się trochę pobawić. Co z tego wyszło? No to sami zobaczycie. Zaczęło się od tego, że musieliśmy wybudować wypadówkę i musieliśmy przenieść tam część rzeczy. Rozstawiam turety na samym początku, potem generatory, potem kurwa przebiec dookoła i je capnąć jeszcze.
Bo tu nie ma turetów na bazie, tak? Czy są?
Nie. Ała, dostałem w ryja. dziewięć H P mam, leżę.
Dobra.
Leżę, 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 leżę.
Mia- co miałeś?
Do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Co miałeś?
Przesiadź się, przesiadź się, przesiadź się.
A przeszedł się, dobra. Ej, no.
Lecimy, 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 wyskakiwać, wyskakiwać.
Leć, leć, czemu lądujesz?
No nie wiem, czemu on nie żyje. Dobra.
Co?
Co, co go...
Miał freta na sobie.
Lećcie.
Kto, kto, a, kto miał freta na sobie?
To leży.
Nie miał rakiet trochę?
Nie,
Nie
Nie miał.
nie.
miał trochę. Dobra.
Nie miałeś?
Ja mam rakietę.
Nie.
Leć, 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 leć.
A nie wziąłeś turetów, nie?
Miałem turety. Kurwa.
To...
Dobra, poczekajcie, ja to inaczej wymyślę, spokojnie. Dajcie chwilę, ja stąd turety podłączę.
Chodź po niego.
Kogo?
A co się stało?
No Hello wyskoczył.
Bo helauta mi wypadł.
Po, to, po ciebie. Nie chciał się zostawić.
Dobry chłopak.
Nie, da.
Też chciałem
Ja
Ale, ale
skoczyć.
też mogę, ja też mogę wyskoczyć.
jedyny.
Ja nie mogłem.
Shut
Tak mnie
Zamknij się.
up, Nawik.
zablokowali, że...
Shut up.
Shut up!
Dobrze, że nie miałem rakiet na sek.
No.
Skoczylibyśmy, kurwa.
To wtedy
To masz...
Wtedy to już by trzeba było.
tak, no wtedy już, wtedy już byłaby wojna, no.
Helat, masz rakietnicę?
No mam.
A rakietę masz?
Nie. Mam H V.
Ilu ich tam w środku może być?
Dobra, czy kto nie wziął turetów dookoła?
Dwóch jest na pewno.
A ile ich jest?
Dwa, przód i
Dwa.
Dwa.
tył.
Mam dwa?
Ja mam dwa chyba, mam. Nie mogłem.
Wszyscy wzięli?
Ja mam, mam.
Palam, zaraz się okaże, kurwa. Nie, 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 nie,
Jeden to nie
No,
Krego,
będziemy gadać.
już.
Krego, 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 nie oddawaj, tylko weź normalne rakiety i napierdalaj z Newikiem normalnymi rakietami po prostu.
Rakiety, Newik, masz?
Tak, tak, tak.
Ja mam pasek.
On, on ma i ty weź też, kurwa, i jedziemy z tym koksem.
Dobra.
A Hellout ma tam.
Masz tą tu, a daj mi swoją.
Oddaję ją. Ki.
Jechanka?
No,
Tak.
Lecimy na przestrzał.
jechanka to.
Jak zobaczycie tureta, walcie w tureta razem ze ścianą tureta po prostu i tyle, kurwa, no.
Gdzie jest drugi rakietujący? Chodź, Kreko.
No ale to y, palimy najpierw ją?
Ale chujowe.
Palisadę czy napierdalamy?
Nie, nie, na kurwie od razu rakiety.
To go, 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 Daddy.
To długo zajmie.
Ja za tobą od razu będę widział, gdzie walić.
Wychodzi, wychodzi. Dobra, wal, tam.
Gdzie tam?
Mury, kurwa, i, i przez mury.
Palisady na... O, i teraz.
Turet, turet i chuj.
I teraz w tureta. No i przez tureta, w tureta walcie i kurwa przez tureta. Wychodzą na dach. Co to była za rakieta, kurwa?
Pałka? Albo podpalak?
Na dachu.
Leży czy nie?
Śpi, śpi, śpi.
Jeszcze jeden jest.
Leżę.
Pi.
Meduję.
Na piecach stoi.
Hitmark?
Bliżu. Kurwa, ten turet jebany.
Jesteś na bazie?
Nie.
Bo tyle osób tam weszło i finalnie nikogo tam nie ma.
Kurwa, teraz mnie turet napierdala.
Plecy mamy?
Od pleców, od pleców.
Pleców.
Kałachy plecy.
Kto ma drugie te rakietnice i ten?
Ja już idę po rakiety.
dwieście czterdzieści te kałachy idą. Biega.
Ok.
Są, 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 dwieście, są dwieście, są dwieście.
Mój ogień hitman. Ja nie żyję.
Żują tam. Leżę, kurwa.
Nie widzę ich.
Musicie najpierw ich zajebać.
Mhm.
To, to dwóch jest to.
Respie.
Elka gdzieś z lasu.
Zabiłem Petka, którego zostało. Tam D K zabiłem w wolach jednego.
Proszę jest to, że nie mamy lootu.
Po hicie jest, w kałach. Problem jest.
Śpi, śpi chłops. Bambiki tu podchodzą.
No, macie dwóch bambików w lesie.
Zabiłem jednego full seta, jeszcze jest jeden bambik, zabijcie go, kurwa. W lesie po prawej stronie teraz, druga strona.
Zabiłem, zabiłem w lesie chłopa z pompą.
On, on miał rakietnicę ogólnie. To jest dym, kurwa.
Chowa się tam.
Leży jeden set.
Ja te dymne nam nic nie dadzą, bo mam problemy z tymi od lewej strony, co podchodzą.
Dawaj, Serek go.
Bandaży.
Nie, dwóch, trzech.
Od, po prawej stronie od rajdówki jest set.
Tam leży wounded, jeden wounded, jeden został tam, za tym murem, jeden został, Serek.
Śpi, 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 śpi.
Ja pierdolę, tu jest
Blisko już.
A.
bambików, ja dupie.
Tu jest milion ludzi.
Jebanie.
A gdzie się, a czy nie wyjebał się nikt z rakietnicami od nas z prawej strony?
Nie, ja nie miałem rakiet, byłem out of rakiety.
Śpi ten chłop. Bo ja zabiłem jakąś, jakiegoś chłopa z rakietnicą.
Mam rakietnicę, będę walił dalej.
Zabudowywuję. Śpi.
Odnosz.
Rzucę wam kogoś od razu.
Ej, tam, ej, tam są turety, ej! Gdzie z tą rakietnicą? Kurwa!
Czy
Wyłączyli tureta.
Wali do zachu.
Tu walić.
Z tej strony dachu uważaj.
Cio, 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 cio.
dachu.
Środek daj.
Haku wal.
Dacie radę ich pozabijać? Ej, bo mi z dachu teraz wychodzą. Oni wyłączyli turety, panowie.
Czyli turety?
Tak.
No low, nie mam medu.
Góra, góra jest.
Chodź tu Newix.
Śpi góra, śpi góra.
To petka plecy. To do nas strzela?
Odpalili turety.
Otworzyłeś coś.
Nie mam rakiet.
Na mnie są.
Pod kalautem.
Pode mną.
Jest góra.
Nie możemy rakiet.
Ja też jestem na górze, mnie nie zabijcie. Zabiłem dwóch na górze, macie górę wolną, górę wolną macie.
Nie wejdziemy, turety są.
Rakietnica i walić kora, tak?
Pilnuję ich łóżek, pilnuję ich łóżek, pilnuję ich łóżek. Ja
Haku wal.
Kurczę, mi się przydało elektryki znaleźć, nie?
nie walcie mi tylko dachu, nie walcie mi dachu, nie walcie mi dachu.
Nie, ja haku kora walę, wiesz?
Podnoszę, podnoszę.
Mamy skórę. Nie mam medów. Zajebali medy.
Zajebał siebie i mnie i chyba łóżka wysadził. Jacob, dasz radę tego tureta z prawej wyjebać?
Dwa full geary dwieście pięćdziesiąt.
Mam trzy rakiety, wiesz? Ja mam P V-ki.
To musiałbyś do środka wejść samego.
Wal haku.
On jeszcze jest na górze, ten chłop. Na samej górze, uważaj. Śpi, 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 śpi.
Ten turret ma tylko sto dwadzieścia H P.
Gdzie ten turet jest? A gdzie on jest?
Ten, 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 ten z prawej, o ten. Powiedz, że go rozjebałeś go,
On ma sto dwadzieścia H P.
Wywalę się,
Leży.
rozjebałeś go.
wywalę się.
Teraz można się wjebać do nich.
Ma mało H P.
Turet.
Cofam.
Zamknęli górę.
A tył nie, ich, okej. Plecy.
Kałach S sto czterdzieści za wallem.
Leży, kurwa, plecy jakieś.
Po trzech hitach ten kałach.
Otwiera ci garażówkę tam koło ciebie.
Sulfury?
Jed-, ktoś tam leży, jeden leży, ale nie czy kałach, czy Thompson. A Sulfur, no.
Nie.
Jeszcze biegną kolejni.
Leży. Kurwa, tu jest jeszcze turet jeden. Mogliśmy wziąć setkę rakiet, kurwa. A nie pięćdziesiąt.
Postawił.
Za wiezami po głowie.
Gdzie?
Za wiezami po głowie był.
Nie wiem, w którym oni miejscu, kurwa, ten.
Ucieka, dobra. Semik jeszcze został. Leży z dachu.
Śpi chyba. Śpi ten, co kładł mury.
W środku murów jeszcze jeden. Bam, bam, bam.
Mhm. Kałach mi się rozwalił, a nie, on chyba leży.
Śpi.
Siema.
Tu jest broń. Krowa tutaj jest nasza. Mamy dwie krowy.
Mhm.
Tu była rakietnica z jedną hawałką. Ktoś ją wziął?
Użyłem.
Ty, on rzuca ceki, kurwa.
Granat, czeka.
On rzuca ceki w nas.
Aha.
To za kurwa głąb. To nie nasze. Zabiłem go. Leżę.
Lecę, lecę.
Ej! Prawa strona. On zajebał cekami. Piece.
Mam dużo setów.
Tu jest lód, dużo lutu.
Chłop przy bazie i uważaj, którego przed tobą właśnie. Przy drzewie stoi.
Śpi.
Kucam przy...
Ta noc będzie kompletnie koszmarna dla nas.
Tu jest, dwóch jest, dwóch jest, dwóch jest, walczą.
W kompaudzie leżę, leżę. Leżę w kompaudzie.
Śpi. Śpi, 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 śpi.
Co to za rakiety z drugiej strony?
Była. TheElderok podnieś.
Jak podnoszę?
Co to za rakiety tam lecą?
No właśnie nie wiem, rakiety z drugiej strony ktoś.
Nie wiem.
Ale w nich czy w nas?
No w nich! Tą bazę.
Moim zdaniem oni despawn robią.
No tak też może być.
Śpi.
Czego ty strzelasz tam?
Tylko tureta, no co?
No oni ściany im rozwalają z drugiej strony, nie wiem, czy oni sami sobie rozwalają te ściany już, czy...
Dobra, ja spróbuję tego tureta rozjebać.
O, żyje, podnieś.
Daj, dajesz radę hellout?
No.
Drzwi otwieram.
Mam rakiety, mam rakiety, kurwa, mam rakiety. Chodź.
Uwaga, otwiera!
O, otwiera!
Ale mózg operacji. O, leżę, zabili się.
Mój błąd, mój błąd.
Co wy nas zabijecie?
Podejdź tu, podejdź tu.
Freta mnie zabił.
Ja cię może zabiłem, no.
No, zabije, zabiliście nas, no.
Podnoszę, podnoszę, podnoszę. My w bazie teraz.
Tu są bugi, tu są bugi przynajmniej, chyba, tak?
Ja mam...
Tak, tak.
Tak, tak.
Ja mam dużo rakiet, w sensie sześć rakiet, ale nie wiem jak strzelać.
Czekaj, elektryka.
Gościu za piecem.
O, wy... wyłączone? Turety.
Włączone?
Za piecem gościu.
Nie wiem.
Po dwóch hitach.
Czy turety są wyłączone? Niech się sprawdzi.
Tak, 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 tak. Chodzę.
Biś.
To rozwalcie te przyciski.
Tak, tak, tak. Nie mamy czym obecnie.
Le leżę, podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie, podnoś mnie, kurwa.
Już podnoszę.
Mam medów. A i hity.
Delik, nie wstawaj.
Nie rozwalaj tych przycisków na razie.
Plecy.
Moja krowa.
Semika mam na plecach.
Mogę rozpierdalać, mogę rozpierdalać tutaj drzwi. Te.
No to, no to rozpierdalaj to chatę.
Ale to musicie, stąd musicie wyjść, kurwa.
To jest
Chodzę też.
To gdzieś semik jest. Tak. Jebany. Pomoże mi ktoś?
Nie widzę go. Poleczy.
Rakietnicę mam. Pustą.
Ja mam zwykłe rakiety.
No ja patrzę im skrzynki na zewnątrz, wiesz, bo tu mam skrzynki, musiałem próbować lód może, ale... Kolejna rakietnica.
Paliłem tą elektrykę. Coś tam rozwaliłem. Walę dalej.
na zewnątrz coś?
Jeszcze jedną rakietę muszę jebnąć.
Na zewnątrz jeden leży w środku w murach.
Jest T C.
Ale ktoś mi też biega w
Dachu chłop. Lutuje mnie.
To gdzieś w tym jest.
W kompoundzie?
W środku w murach jest chłop.
Tak. Halo, kto tam jest?
Podchodzi wam do dziury, podchodzi wam do dziury.
Fox.
Ma kałacha i Thompsona.
Fox, Fox. Nevik, macie plecy gdzieś w kompandzie.
Tak, słyszę, słyszę.
Ma Thompsona z tłumikiem chyba i jakiegoś kałacha.
Bambik, no.
Leżę za rakietę.
No już, już. Tu incognito jestem.
Przyjebał mu z rakiety naszemu.
Mhm.
Nie
Kurwa. Śpi. Nie wszyscy w jednym miejscu, bo ja mam zero H P.
Ma ktoś jakiegoś meda?
Leżę.
Od czego leżysz?
Od gościu. Za, tam gdzie mi patrz właśnie. Do podniesienia jestem jak coś.
Leżę od rakiety.
O!
Zamknę go.
Z góry rakieta.
Na mnie są, a oni ze zwykłych walą.
Dziękuję.
To już jest po nich, oni kurwa despawnują swoje rzeczy.
Kurwa, nie żyję. Dostałem rakietę.
Nie.
Ej,
Ja też.
Leżę znów. No co?
Oni, oni, nie, oni walą...
Same H P masz, jak?
O, oni walą zwykłymi rakietami, kurwa.
Wyskoczył, wyskoczył, wyskoczył!
Oni już nie mają co robić.
On sekę, no leżę.
To jest już ostateczna...
Przecież mówiłem, że despawn robi.
No tak, to już jest to już
Oni się bronią po wszy... No to już rozjebani są. No to...
Tam jest seka w środku, na dole.
Tutaj chłop pomiędzy nami jest.
Jest w środku chłop, prosto w środku jest chłop.
Bumble podbiega, zbiera.
Nie wiem, gdzie jest mój kałach.
Zabiłeś go?
Zabiłem go tym boltem.
Nice, podnieś się, podnieś się z tyłu, podnieś się z tyłu.
Na mnie Bobik.
Czekaj, kurwa.
Bobik leży.
Co to za bol był?
To ja strzelam.
Dobij go może, bo stoi od tego.
Kto kurwa ten garażówkę jebaną zamyka?
Nie mogę cię podnieść, czekaj. Tu jest jeszcze jeden chłop przed nami.
No, no tak, podnieś, dobij go, dobij go, dobij go.
Tego dobić.
Tam tureta rozpierdalają.
To padł, co?
No.
Padł, dobra.
Podnoszę cię.
Mhm, mhm. I gdzieś kałach wypadł jakiś. Czy on właśnie sam sobie strzelił rakietą w okno?
I ja mu strzelam.
Dajesz.
Okej.
Muszę zapalić. Chłop przy murze, eee, kurwa.
Dajcie już dzień, nie?
Widzicie?
Czy ktoś mnie podsadzi gdzieś?
Na górę musimy wejść. Daj, daj, daj tu.
Jest drabina w jednym ciele.
Nie pod... Gdzie jest drabina?
Ciele, teraz podniosę, bo wiem, gdzie ona jest.
Leży.
Broń?
Nie podniesiesz mnie. Dawaj tutaj, dawaj tutaj. Eldarok, tutaj, tutaj, tutaj.
Dobra.
Wskocz.
Gdzieś, bo...
Tutaj ciała są.
Skacz. Dobra, mam.
Mam drabinę.
Semik, jak
Rakietę mam, rakietę mam.
Dobra, jestem na górze jakby co. Mnie tylko nie najebcie.
ktoś meda?
Nie mam żadnego.
Rzućcie się ze środka.
Kałach to...
Wyjdźcie ze środka szybko.
Rzucam ci.
No, no, no.
No wal jak chcesz.
Wyjdźcie skoro.
Nie mogę. Dobra, mnie nie zabiłeś. O, jeszcze raz będziesz walił?
Jeszcze raz rzucę.
Dobra, ja jestem w środku, piętro wyżej.
No, bo chcę przyciski, nie?
Co?
Przyciski rozwalam.
Stałem z rakiety z dachu.
Ale ja przyciski rozjebałem te, co były ważne.
Oni, oni, uwaga, bo Pythony z turetu biorą.
Stałem z rakiety z dachu.
Widzę, tak, czerwony ekran.
Kurwa, ty.
Aha.
Ta, oni już na Pythonach. Dobra, rozjebani.
Wynoszę jakąś...
To jest.
Dodaj na
Leżę, kurwa. Tam broni są na mnie jakby co.
Pi.
Leży?
Ta.
Okej.
Moja ceka.
Granaty lecą, granaty lecą. A nie, to ceka, no sorry.
Moja ceka, moja ceka, moja ceka.
I na mnie rakieta jeszcze była.
Pierdalam się do nich w pizdu.
Nie mamy tureta.
To ja moją twarz, czerwony ekran.
Nie mamy tureta.
To ja, ja tutaj jestem po środku.
Mam rakietę.
Ej, tu jest szafa w razie czego.
Przedni turet tam padł.
Macie drabinę, żeby wejść do mnie szybko?
Ej, Jacob, mój się bot!
Się rzeczy brałem, wiesz, moje.
Ja tutaj. Nie tu drabina. Macie jeszcze jedną drabinę? Mam jeszcze dwie. Chodźcie za mną.
Ale nie
Trzymaj rakietę.
Dawaj ze mną.
widziałem, bo widziałem twoją kropkę.
Do góry, do góry, do góry, do góry.
Rakietę trzymaj.
Pi, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Pakować się do góry.
Halo? Nie mamy tureta od pleców.
Od przodu.
Tak. I w plecy nas mogą bić.
Aha.
Dobra. Są rzeczy. Mam... Bierz te kałachy stąd, kurwa, w pizdu.
Cofam do bazy, odkładam kałachów z cztery.
Dobra.
Myśmy mieli.
Bierz te kałachy i odłóż je do bazy.
Tu jest tak dużo rzeczy leży na ziemi po prostu.
Jestem na dachu, jestem na dachu, jestem na dachu, jestem na dachu. I tu mają łóżka.
Go na dachu nie ma?
Nie ma już, chyba.
Strzelał z rakiety.
Szukam. Dobra. Teraz sprawdzę.
Coverujcie, ja mam.
Idę do bazy z kałachami.
Ja też mam kałach, coverujcie.
Ja mam na sobie dużo broni ogólnie też. Dwa kałachy.
Patrzę.
Kiedy strzelał z tego dachu?
No niedawno, przed chwilą strzelał rakietą, ile?
Rozwalam łóżka.
Rak, rak, rak.
Gdzie piętnaście sekund.
Ja mam całe eku broni prawie.
Nice.
Wchodzi, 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 wchodzą, wchodzą.
A tylko nie mamy miejsca.
Dostałem ryj gdzieś. Wchodzą do środka do kompandu. Dostałem z semika.
O, tu się Nawik, Nawik idź do góry.
O kurwa.
No. <laughs>
To z nich rakieta?
O.
Czy to wy?
Oni, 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 oni.
To oni, kurwa.
Skąd? Skąd?
Oni dużo na
Skąd?
Z
Skąd walą?
dachu, na prawej, prawej stronie dachu.
góry, z góry.
Teraz go zdejmę. Widzę go. Dajcie chwilę. Wow. Turet działa, turety działają, co jest?
Leży rakietnica.
Walić T C K czy nie?
Czemu turety działają?
Nie wiem.
Nie, to inne muszą być jakieś, wiesz?
No. No.
Mam rakiety.
Gdzieś podłączone.
Walić, tre...
Mam ceki.
Walić tego T C K czy nie?
Bambik zbiera, Bambik zbiera.
Popatrzysz moje ciało, Halot?
Plecy lecą.
Zabiję Bambika.
Jesteś na moim ciele gdzieś tam.
Tu jest czysto na...
Bo ja śpiwór za sekundę. Daję.
Tu mam... Mam trzy rakiety.
Skrada się z lewej strony, znowu przez drzwi będzie chciał wejść.
Chyba ten śpi.
Ty, bo tu możemy rozwalić sufit.
Ja nie mam, ra rakietnicy nie mam.
sześćdziesiąt H P ma ten sufit tutaj. Ja mam. Czekaj.
No. Jest dobrze, jest dobrze.
Mam, mam rakietę, gdzie to walić?
Nie wiem, gdziekolwiek, napierdalaj im po drzwiach, po wszystkim, kurwa, żeby wejść do nich, jak, naj, jak najwięcej, żeby otworzyć. Chodzę do ciebie, Jacob.
Trzymam to już.
Mam mołotopy.
To ciało chyba jest na dole.
Dobra, jebać moje ciało. Na górę, dawaj, na górę.
Wchodzę na sam dach.
Ma ktoś kałacha?
Gdzie ten działający?
Tam są nasi u góry.
Tak, już są? Dobra.
Jest ten turet.
Tu, tu, tu. Tu na...
O!
Ja jestem debilem jebanym, jebanym debilem jestem, w chuj, kurwa. Jestem takim tłukiem, że to jest nieporozumienie, kurwa.
Rel.
Ty, kurwo!
Nie będę się tam kłócił, nie?
Nie no, jesteście chujozy. Teraz zjebałem, dobra, przepraszam. Ale ilu krowy zajebałem?
Lubnij to, kurwa.
Ale młyny w chuj. No ja rozjebaliśmy ich. Myślałem, że nic z tego nie będzie. Który tam pisał, kurwa, ale G G po rajdzie.
Chyba ma ktoś holo zapasowe, bo mi zajebali.
Dedo pisał, Dedo, ty jesteś kurwa do bana.
Yy, nie mam.
Rozjebani zostali.
Padł ten turet.
Dla mnie wszystko się spierdolę, jak mnie w secie, w full secie zabili, musiałem zaczynać z hazmatem.
Jest.
O kurwa, coś leci.
Granat?
Aha.
Granat?
To sobie zbudowałem.
Granat?
<laughs> Granat?
<laughs> Kna?
Granat? Nasz, nasz turet już nie ma amunicji, nie działa nasz turet.
Zrobiłem, zrobiłem.
Nie mamy tureta. Bambik od naszej bazy podchodzi, teraz się zacznie hardcore.
Auto.
Od naszej bazy bambiki.
Mhm.
Garażówki gdzieś otwiera.
To ja tutaj u góry.
Stura...
Rozwal to łóżko, no.
Fajnie gdzieś.
Masz to rozwalić? O, ktoś mnie zabił.
Cofnij się, cofnij się.
Debil, zabiłeś mnie.
O, o.
To Newi.
A sorry, sorry, nie, nie miałem znacznika,
Kurwa.
Tam jest łóżko do rozwalenia.
no.
Ma, ile masz rakiet?
Mój
Gdzie to?
Wal, wal, wal dalej, no.
błąd, wybacz.
Z czego go rozwalić?
Mam jeszcze jedną krowę.
Masz czego rozwalić.
Masz jeszcze jedną?
Mam
Nie, nie mam.
Oni walą, czy kto wali?
jeszcze jedną, tak, na sobie.
Co tam jest? Tu Naked tu podchodzi od murów naszych,
Wojowniku są
Do Jacoba.
plecy, Krego.
Masz, masz rakietę na Wik, na Wik.
Oj.
O, dzięki, dzięki.
Nie mam, nie mam.
Wojowniku, czy ty posiadasz trochę ammo długiego?
Dobrze, dobrze.
Yy, tak, posiadam, wojownik już idzie.
O, rzuć, rzuć.
Masz.
A rakieta w bazie jest.
Kurwa, co tu się dzieje? Łap.
Strzelają.
Idę do bazy, do bazy po rakietę.
Masz jeszcze trochę.
Do, ba do bazy po rakietę.
Ty, to łóżko dalej tu stoi, czemu nikt go nie rozwala?
Otworzył, zabił mnie, zabił mnie tam.
Idę.
Gdzie? W którym miejscu?
Tam gdzie Jackie.
Okej, granaty rzucają.
Granaty walą, poczekaj.
Z bazem tam jest.
Tam gdzie kałachy były.
Ja mam jeszcze rakiety. Ma ktoś rak- A mam rakiety.
Śpi, śpi, śpi.
Freta, weź, masz czym rozwalić to łóżko?
Skąd on? Poczekaj chwilę, skąd? Mam.
Śpi, chodź.
Dobra.
Mam bugi, ale jest tu, turet jest y, on.
Gdzie masz te bagi? Gdzie, gdzie, gdzie to jest?
Y, drugie piętro, trzecie?
Ale w środku?
Tam gdzie kałachy, tam gdzie kałachy zbierałeś.
Tak, w środku, w środku. Tam gdzie kałachy, tak.
To ty?
Leżę. Tak, ja.
Super.
<laughs> Miło było.
Nie wiem jak wejść do ciebie, nie wiedziałem, że ty... Jak coś tam wszedł, kurwa.
Od góry.
Z góry.
Podnoszę się.
Gościu, o, jak idziesz, to ten gościu.
O, to, to ma broń ze mną.
Wszedł do ciebie. Zabiłem go.
Ty spalę się, dobra.
Ta rakieta, jak co?
Tam jest turet y, po lewo.
Kto we mnie zabiewał rakietą?
Nie w ciebie.
Od góry żeś tam wszedł? Idę do ciebie.
Tak.
Tak, od góry.
Od góry wejdziesz.
Pokaż mi, którędy.
I nas?
Paliłem drzwi, tam gdzie zginąłeś.
Tak.
Przez te drzwi.
Kurwa, czekaj.
Tam gdzie był turet.
Na, na dach zrób kółeczko,
Tam gdzie był turet ostatni.
No tam, gdzie był turet, no.
wejdź do środka.
Dobra, dobra, idę.
Kurwa, zabij mnie.
Idę.
Który cię zabił, czy gość?
Nie, gościu, gościu.
Gdzie te bagi?
Gdzie?
Gdzie, gdzie tu jest zejście?
Z tyłu, z tyłu bazy, z tyłu bazy, na Nakeda.
Jak tam...
Mam, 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 mam.
Daj, daj chwałki. Lewo turet, lewo turet.
Ale kurwa, ja mam normalne rakiety.
Z tyłu bazy gościu.
Masz, kurwa, trzy kawałki.
To...
To masz trzy kawałki, wiesz, jak wiesz co walić.
Na lewo za siatką był turet.
Kurwa, coś dzisiaj.
Nie wiem, co on chce walić.
Nie widzę go.
O,
Turety walę, wiesz?
A z prawej turety są?
co mnie, co, co mnie zabiło?
Z
Wyłączone.
Z tyłu,
wyłączone.
Dobra.
z tyłu jest typ, Newik.
Chłop jest w środku chyba, co?
Na dole jest chyba. Kurwa, ma tak, jest nasz w środku. Spadłem. Ma broń, biegnie do góry. Halo, zamyka garażówki.
Nie, nie mam broni.
Jebać. Masz broń. Masz, masz, masz.
Góra. Zabił, zabił mnie, zabił mnie na dole.
Pod tobą?
Chyba tak, no.
Patrzcie na siebie.
Ja patrzę górę.
Ten turet powinien być gone, bo trzy chwałki poszły.
Jest go.
Nie żyje, zabił mnie, bieg kolejny.
Dwóch zabiłem.
Nie wiem, skąd cię zabił, kurwa.
Od dołu. A on
Newik, uważaj.
Jest w
Zej, zejdź do mnie,
tam nie wejdzie.
środku, jest w środku.
zejdź do mnie, Newik.
W środku, w środku jest.
Newik, patrz tam w tą swoją stronę.
No dawaj.
Sorry, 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 sorry.
Leży w środku, leży w środku.
Nie miałem znacznika, kurwa.
Tu jest wszystko.
Masz.
Podziękowali za online, to dobrze.
Nie, powiedzie, nienawidzą Newika, bo on ich kurwa kampił i on kurwa.
Ale co ty pierdolisz, kurwa? Słyszałeś, że on gadał? Zamknij tą pizdę, mnie nie wkurwiaj już.
Po powiedział thanks for the online już tam. Tyle.
A? To ja, ja słyszałem o Newiku, bo kurwa oni zawsze Newika nienawidzi.
Tak.
Tej.
Coś do Hellouta powiedzieli też.
Powiedział jebać Newika, nie?
No prawdopodobnie ta.
Jest.
A gdzie ten diesel jest, kurwa?
No właśnie, nie wiadomo. A to nie właśnie tam w skrzynkach obok was?
Nie wiem. No właśnie nie, on w sklepie był, ale wyciągnięte jest.
No tak, a tam jest sklep. A jest jeszcze w sklepie?
Masz rakietę, Freta?
Już oni, oni go wyciągnęli, oni go
Mam jeszcze, mam jeszcze trzy.
Tą
wyciągnęli.
Masz.
garażówkę. Tą garażówkę trzeba otworzyć.
To, to, to przejdźcie, przejdź, przejdź jeszcze. Do tyłu.
Oni go gdzieś, wyrzucili go gdzieś tego diesla.
Gdzie walcie? To wal tam.
Co to?
Jeszcze chwila. Jeszcze jedna rakieta.
Dobra, to ja. On tu przed chwilą był, nie?
Ten diesel? Tu jest jeszcze bak.
Tak.
Szukajcie diesla. Są rakiety. Tu jeszcze są rakiety, biorę. O kurwa, materiały tu są.
Jest diesel, jest diesel, jest diesel pod bubekiem.
Bierzcie te, bierzcie te materiały. Bierz te materiały do bum. I, i przejdź, przejdź kawałek. Ej, kurwa, zaciąłem się. Skocz mi. Ej.
Ej, zrespił się.
Respuj się, respuj się.
Nie mogę nic zrobić.
Podwójka tam, pod dwóch.
Śpi. Prze o, dobra, puściło.
Kolejny jest?
Przejdź, to to rozwalę. Przejdź, to to rozwalę. Dobra. Zbierajcie te materiały i musimy to do bazy odnieść. Ja mam w chuj haku na sobie.
My. Powiem ci, tam miejsca nie mam dużo.
To jeszcze siara jest, weź tą siarę, po, tu, Freta za tobą, tu, lew, prawo albo tu.
O, e, mam tego. Mam sporo rzeczy, rakiety.
Zaraz.
To ty kurwa człowieku.
Ja mam na sobie jeszcze rakiety.
O, tu siara jest i węgiel.
O, mam. Biorę.
Diesla macie? Wynieście diesla do bazy.
Tak, tak.
Pamięt...
Czekaj, skuję ci to, skuję ci to, Newik.
Dobra, dobra, dobra. Ale już nie ma mamo.
Gdzie masz jeszcze, gdzie masz jeszcze G P K czy coś?
Masz, proszę bardzo.
Już nie ma.
Ja mam na sobie tysiąc G P K i dwieście czterdzieści eksplozywów.
Dobra. Dobra, zajebiście, cofamy. Ja mam jeszcze rakiety na sobie. Masz, kto, czy kto ma T T? Diesla.
Ja mam skrzynkę z
To mnie interesuje.
W bazie, podłożony, w bazie, w bazie.
milionem hazmatów.
Co w bazie? Już przeniesiony?
Diesel. O.
Halo, masz miejsce na sobie?
Tak niezbyt.
Chodź, chodź.
To wychodzimy, mamy wszystko.
Niezbyt.
Ja mam jeszcze haku na sobie z tysiąc.
Zarek, masz miejsce?
Nie.
O kurwa, jak nie mam miejsca.
Ej, dobra, ej. Myślałem, że będzie dużo większa strata. Tu da się zejść?
No.
Da się wyjść tutaj?
Tak, tak, sobie skrzeszam. Zgadywałem, nie? Nie wiedziałem, gdzie ty jesteś, ale...
Spierdalamy, spierdalamy, dobra, dzięki, kurwa.
<laughs>
Ja w ogóle jak krowę dorwałem, to zacząłem ich kasować, dopóki mnie rakietą nie zajebał, nie?
Potrzebujemy skrzynek więcej tutaj, nie?
Sety, sety, sety w lesie. Jeden set jest tam. Trzy, p- trzy hity, loa ma, loa ma.
Szukam go, nie widzę go.
Przy wolu, trzy, przy wolu drewnianym był.
O kurde, sorry, sorry.
Śpi, śpi, śpi.
A M L R S-y?
Kurczę, przepraszam, przebiję ci rękę.
Bierę go.
One gdzieś obok tego, query jebły. Ktoś to słyszał, czy tylko ja, kurwa,
Jakie fikoł.
To ja
z którego?
Też
słyszałem.
No,
słyszałem.
Też słyszałem.
w stronę luncha chyba.
Nie, między lunchem a query. Jakoś tak.
Nie mam gdzie się odłożyć za bardzo. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeden wielki młyn, my zabraliśmy ze sobą pięćdziesiąt rakiet i myśleliśmy, że to wystarczy. To był błąd. Jedyne dlaczego ten raid się udał, to dlatego, że chłopy po tym jak zobaczyły, że mają dół kora rozwalonego, to zaczęły w nas rzucać swoimi cekami i walić swoimi rakietami, przez co udało się zdobyć jeszcze kilka rakiet podczas samego rajdu i udało się wywalić im główny lutrum, który okazuje się, że był po prostu na górze. Zyskaliśmy, nie pamiętam dokładnie i nie było tego na odcinku, bo nie zdążyłem złapać tej skrzynki, ale pomiędzy sześćdziesiąt a osiemdziesiąt diesli. Kojarzy mi się, że było osiemdziesiąt, ale że nie chcę skłamać, to powiedzmy, że było sześćdziesiąt. Plus kilka rakiet, plus materiały na rakiety, więc w sumie z samych rakiet zyskaliśmy chyba trzydzieści plus diesel, plus cała reszta, która była w bazie, więc mam nadzieję, że wam się podobało, a według mnie się nawet opłacało. Ja się z wami bardzo serdecznie żegnam, nie zapomnij zostawić łapki. Nie dało się tego inaczej zmontować. Dzisiaj odcinek z młynu i tyle. Żegnam się z wami bardzo serdecznie, buziaczki, papatki, trzymajcie się, cześć.